Aby zmienić układ podstron w menu naszego serwisu, należy kliknąć na menu Edycja, a następnie Menu. Po lewej stronie widzimy aktualny układ naszego menu. Zmiana tego układu jest bardzo prosta. Wystarczy przeciągnąć interesującą nas podstronę w żądane miejsce. Efekt możemy zobaczyć w podglądzie naszej strony. Możliwe jest również przeniesienie podstrony do innego działu. Po odświeżeniu naszej strony internetowej widzimy wprowadzone zmiany. W ten sam sposób możemy przenosić pomiędzy sobą całe działy. Efekt widoczny jest w podglądzie strony. Serwis daje nam możliwość dodawania nowych podstron. W tym celu należy kliknąć na przycisk Dodaj stronę poniżej działu, do którego chcemy tę stronę dodać. Wyświetla się pozycja Nowa strona. Możemy zmienić ją, jej nazwę, klikając na niej. W polu Tytuł strony wprowadzamy interesujący nas tytuł i klikamy Zatwierdź ustawienia. Efekty naszej pracy widoczne są dla wszystkich odwiedzających naszą stronę. Analogicznie możemy dodać nowy dział, klikając na przycisk Dodaj dział. Wyświetla się pozycja Nowy dział, której nazwę również możemy zmienić, klikając na nowo utworzonym dziale i wpisując tytuł działu. Klikamy Zatwierdź ustawienia. Po odświeżeniu widzimy efekt naszej pracy.
Aby usunąć dział lub podstronę, wystarczy ją wybrać, a następnie kliknąć Usuń stronę. Pamiętamy o tym, iż po jej usunięciu cała zawartość znika bezpowrotnie. Efekty widoczne są natychmiastowo po odświeżeniu naszej strony internetowej. Aby edytować zawartość poszczególnych podstron, należy kliknąć na Edycja treści, a następnie menu. Wybieramy interesującą nas podstronę, klikając na niej lewym klawiszem myszy, po czym klikamy na przycisk Edytuj zawartość strony. Widzimy elementy naszej podstrony. W serwisie P S I dostępne są różne elementy, na przykład blok tekstu bądź artykuł lub galeria. Podstrona, którą edytujemy, składa się z elementu blok tekstu. Aby edytować ten element, należy kliknąć na przycisk Edytuj. Zmieniamy treść naszego bloku tekstu. Poniżej mamy opcję umożliwiającą załączenie fotografii do tekstu, jak również możliwość dodania podpisu pod zamieszczonym obrazkiem. Klikamy na przycisk Zatwierdź zmiany. Jeśli chcemy dodać element dla naszej strony, wystarczy wybrać go z listy, a następnie kliknąć Dodaj. Efekty naszej pracy widoczne są w podglądzie strony. Dodawanie nowego elementu pokażemy na przykładzie dodania galerii. Wybieramy z listy rozwijalnej żądany element, po czym klikamy na przycisk Dodaj. Następnie Zatwierdź zmiany. Widzimy informację, iż element wymaga uwagi. Utworzymy zatem nowy artykuł, który zostanie powiązany z tą podstroną. W tym celu klikamy menu Edycja, następnie Artykuły i Galerie. Jak widzimy, na liście nie ma żadnych artykułów ani galerii. Klikamy więc na Dodaj nowy artykuł lub galerię. Widzimy tutaj trzy pola. Autor, gdzie możemy zmienić nazwisko autora, tytuł, gdzie możemy dodać tytuł naszego artykułu lub galerii oraz krótki opis, gdzie możemy dodać krótki opis dotyczący tego nowo dodanego elementu. Z listy możemy wybrać artykuł tekstowy, galeria zdjęć lub lista plików. Tworzymy galerię, zatem wybieramy obiekt Galeria zdjęć. Klikamy dalej.
Aby dodać nowe zdjęcie, należy kliknąć na przycisk Dodaj. Szukamy na dysku naszego komputera interesującą nas, nas fotografię. Jeśli chcemy dodać kolejny element, wystarczy kliknąć Dodaj i ponownie wskazujemy fotografię, którą chcemy dodać. Kiedy dodamy wszystkie interesujące nas fotografie, klikamy na przycisk Załaduj. Oczekujemy na załadowanie się zdjęć. Teraz klikamy na przycisk Zatwierdź. Galeria została zachowana. Teraz możemy powiązać ją z naszą stroną. W tym celu klikamy Edycja treści i menu. Edytujemy podstronę, z którą chcemy powiązać naszą galerię. Klikamy na Edytuj i z listy wybieramy naszą nowo utworzoną galerię. Następnie zatwierdzamy zmiany. W podglądzie strony widzimy efekty naszej pracy. Są one widoczne dla wszystkich odwiedzających naszą witrynę. Aby powiększyć zdjęcie, wystarczy kliknąć na nim lewym klawiszem myszy. Aby dodać wiadomość, należy w menu Edycja treści kliknąć na Wiadomości. Klikamy na przycisk Dodaj nową wiadomość. Wypełniamy wszystkie niezbędne pola, w tym nagłówek, oraz wpisujemy treść wiadomości. Z listy wybieramy stronę, z którą chcemy powiązać naszą wiadomość. Klikamy na przycisk Dodaj. Aby dodawane przez nas wiadomości były widoczne na stronie głównej, wystarczy jednokrotnie dodać do jej zawartości element lista wiadomości. W tym celu edytujemy tę podstronę i z listy wybieramy element lista wiadomości, po czym klikamy Dodaj. Od teraz wszystkie wiadomości dodawane przez nas będą widoczne automatycznie na naszej stronie głównej. Efekt widoczny jest w podglądzie strony.